Witaj, jestem Cez i stworzyłem tę medytację prowadzoną, aby zaprosić Cię do magicznej podróży, w trakcie której popracujemy z energią nowiu Księżyca w znaku Panny. Jeśli cenisz sobie moje medytacje, proszę o subskrypcję oraz komentarze. Jak każda moja prowadzona medytacja, tak i ta jest bezpieczną przestrzenią, w której możesz doświadczyć duchowego rozwoju. Jeżeli jednak poczujesz się nieswojo, zawsze możesz przerwać tę medytację. To, co tutaj sobie wyobrażasz, ma za zadanie wspierać Twoją podróż duchową, a nie powodować dyskomfort. Dlatego jeżeli usłyszysz lub zobaczysz coś, czego aktualnie nie mówię, to przerwij medytację natychmiast. Prawdopodobnie jest to sabotaż Twojej podświadomości. Takiej medytacji lepiej nie kontynuować. Jeżeli będziesz mieć ochotę, możesz do niej wrócić za jakiś czas. Wiedz też, że medytację możesz praktykować w różnych miejscach. W domu, w drodze do pracy czy w trakcie spaceru po lesie. Sama, sam wybierz najlepszą odpowiadającą Tobie formę. A kiedy ją wybierzesz, to przyjmij proszę wygodną dla siebie pozycję i oddychaj spokojnie. Nie zmieniaj tempa oddechu, ono dostosuje się samo. Z każdym swoim wdechem poczuj, jak wypełnia cię światło, energia miłości i radości. Z każdym wydechem poczuj, jak opuszczają cię zmartwienia, troski, blokady i lęki. A teraz zapraszam cię na medytację. Wyobraź sobie swoje ciało i wyobraź, jak przepływa przez nie światło energii wszechświata. Czyste, białe światło, które stopniowo otwiera i harmonizuje twoje czakry od korony głowy aż do podstawy kręgosłupa. Poczuj potężną moc tego światła, a następnie zobacz, jak każda czakra emanuje pięknym kolorem i wibruje w zgodzie ze wszechświatem. I kiedy jesteś w stanie głębokiego spokoju i równowagi, wyobraź sobie, jak ogarnia cię cisza i całkowita ciemność. Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się na rozległej pustyni. Twój umysł jest pustą przestrzenią, a twoje myśli są jak delikatny piasek przesuwający się przez twoje palce.
W tle słyszysz delikatny szum oceanu i subtelny powiew wiatru. Te dźwięki są obecne, ale nie dominują twojej uwagi. Twoja twarz jest ogrzewana ciepłymi promieniami słonecznymi, które delikatnie padają na twoją skórę. Czujesz, jak energia słońca przenika całe twoje ciało, dodając mu ciepła i życiodajnej energii. Nie odczuwasz żadnego dyskomfortu. Nie ma tu upału ani pragnienia. Jest tylko spokój i stabilizacja. Jesteś jednością z naturą, harmonijnie wtapiając się w otaczający cię krajobraz. Pobądź w tej chwili w obecności słońca i delikatnego wiatru. I pozwól sobie czerpać energię płynącą ze światła naszej głównej gwiazdy. Kiedy jesteś już w głębi tego piaskowego krajobrazu pustyni nad oceanem, zacznij powoli organizować w swoim umyśle plany na nadchodzącą przyszłość. Nów w znaku Panny to moment kreatywności połączony z organizacją nowego czasu i przestrzeni. Wykorzystaj go w całym jego potencjale. A teraz podnieś się i rozejrzyj dookoła, wybierając miejsce, w którym rozpoczniesz swój nowy projekt. Nagle na środku pustyni pojawia się tron. Powstaje on w sposób magiczny i piękny. Oświetlony promieniami słonecznymi i muskany delikatnym powiewem wiatru. Kiedy tron już tam stoi, podejdź bliżej i dokładnie się mu przyjrzyj. Zauważ, z jakiego materiału został wykonany, jakiego jest rozmiaru, czy posiada oparcie, a jeśli tak, to jakie dodatki ozdabiają jego powierzchnię. Zapisz w swojej pamięci jak najwięcej szczegółów tego tronu. Kiedy już starannie przeanalizujesz ów tron, zobacz, jak promienie słoneczne oświetlają go, nadając mu dodatkowego piękna. Usiądź na nim wygodnie i poczuj się pewnie oraz majestatycznie. Pozwól, by energia słońca wzmocniła twoje własne energie i zobacz, jak siedząc na tronie wypełniasz się jasnym, złoto-fioletowym światłem.
Zwróć teraz uwagę na swoją lewą stronę, gdzie po chwili zobaczysz falujący ocean. Popatrz na piękną, turkusową wodę i białe grzbiety fal. Wyciągnij w tę stronę lewą rękę i otwórz dłoń. Poczuj energię kreatywności, która płynie prosto z oceanu i przenika cię wraz z powiewem morskiej bryzy. Pozwól sobie na przepływ setek możliwości i niekończących się pomysłów. Nie zatrzymuj niczego w sobie. Pozwól energii swobodnie płynąć. A teraz spójrz w prawą stronę i wyciągnij w tym kierunku swoją prawą rękę i otwórz palce dłoni. Zobacz, jak wypływa z niej światło o fioletowo-złotym odcieniu. To światło, kiedy dotknie piasku, zacznie tworzyć skaliste formacje, wzgórza i majestatyczne góry. Przyjrzyj się, jak te piękne struktury rosną i nabierają kształtu. Są one pełne potęgi, stabilności i majestatu. Pozwól temu strumieniowi energii przepłynąć przez ciebie, przekształcając kreatywną wodę oceanu w solidne fundamenty i góry realizacji. Oddychaj przy tym spokojnie. A kiedy ta niesamowita energia przepływa przez ciebie, skoncentruj się na jakimś swoim projekcie, trudnym zadaniu, na nowych pomysłach lub nierozwiązanej sytuacji partnerskiej, które od dłuższego czasu nie mogły się ułożyć, znaleźć przestrzeni lub po prostu zrealizować. Nie bój się doświadczać pełni swoich emocji oraz związanych z nimi myśli. Nazwij te emocje i wyraź je głośno, wypuszczając je przed siebie. A kiedy to zakończysz, poczujesz lekkość i wewnętrzne światło.
Kiedy uwolnisz wszystko, kiedy przepuścisz całą kreatywną energię oceanu, budując niesamowicie solidne pasma gór realizacji i stabilności, to na pustyni, kilkanaście metrów przed tobą, dostrzeżesz coś, co bardzo intensywnie błyszczy. Wstań z tronu i skieruj się w tamtym kierunku. Podejdź bliżej, aby dokładnie przyjrzeć się temu błyskotliwemu przedmiotowi. Weź go do ręki. Możesz mu się przyjrzeć jeszcze dokładniej, ale to, co najważniejsze, to od razu będziesz mieć potrzebę zanurzenia go w oceanie. Tak też zrób. Skieruj się do oceanu i zanurz ten przedmiot. Kiedy go wyciągniesz, zobaczysz, jak jeszcze piękniej błyszczy. Aż nagle na plaży zauważysz, że leży szklana szkatuła, a po prawej stronie obok szkatuły leży fioletowa chusta, obok niej srebrna łopatka. Z lewej strony zaś od szkatuły leży złoty żołądź i piękny zielony dzban, pełen srebrnej wody. Owiń swój przedmiot fioletową chustką i umieść go na dnie szkatuły. Następnie nasyp na niego piasek z plaży, na którym umieść złoty żołądź. Polej to wszystko srebrną wodą z zielonego dzbana. Zamknij szkatułę i przejdź z nią w kierunku stworzonych przez siebie gór. Kiedy wybierzesz najlepsze twoim zdaniem miejsce, wykop dołek i włóż do niego szkatułę. Po czym zakop ją, bardzo dokładnie ugniatając ziemię. W czasie, kiedy ugniatasz ziemię, przywołaj swój projekt, zadanie, pomysł lub nierozwiązaną sytuację partnerską, które od dłuższego czasu nie mogą się zrealizować, i skoncentruj się teraz na nich. Kiedy masz już je przed oczami, zacznij wizualizować efekt, którego najbardziej pragniesz w związku z tym, co sobie wyobrażasz. Może to być zakończenie projektu lub trudnego zadania. Może to być sukces w realizacji nowego pomysłu lub rozwiązanie, które cię najbardziej ucieszy w sytuacji partnerskiej.
A w miarę jak skupiasz się na efekcie, zauważysz, że z dołka, gdzie jest zakopana szkatuła, zaczyna wyłaniać się potężny, ognisty dąb. Im wyraźniej zobaczysz swoje cele i ich zakończenie, tym większy urośnie dąb. Dlatego pozwól sobie na wyraźne i szczegółowe wyobrażenia, aby przed sobą zobaczyć imponujące, piękne, stabilne drzewo pełne ognia i złotych barw. Kiedy dąb jest już naprawdę potężny, pozostań w tej pozycji jeszcze przez chwilę i poczuj, jak obdarza cię niesamowitą, ogromną energią całego wszechświata ten potężny, wielki, ognisty dąb, który właśnie wyrasta przed tobą. Słońce zaczyna powoli zachodzić. Rozgrzany piasek pustyni nabiera barwy fioletowej, ocean granatowej, a niebo czarnej, usypanej gwiazdami. Na tym niebie pojawia się maleńki, nieśmiały sierp księżyca. Choć jest delikatny jak srebrna nić, świeci niezwykłym fioletowo-złotym blaskiem. Poczuj siłę, z jaką księżyc chce wzrastać na czarnym niebie usłanym gwiazdami. Poczuj potężną moc oceanu i gór, między którymi stoi przepiękny tron. Obserwuj, jak z cieniutkiej nitki robi się rogalik, a z rogalika półkole, a półkole rośnie do pięknej, srebrnej pełni.
W międzyczasie ognisty dąb owocuje tysiącem złotych żołędzi. Ciesz się tą obfitością i zbierz wszystkie żołędzie. Zbierz owoce swojej pracy. Umieść je w koszyku, który stoi po twojej prawej stronie. Niech te energetyczne zapasy stanowią twoje zabezpieczenie na nadchodzące miesiące. Niech ta energia będzie z tobą, wzmacniając cię, kiedy będziesz tego naprawdę potrzebować. Teraz, kiedy masz cały kosz pięknych, energetycznych, złotych żołędzi, możesz zrelaksować się i odpocząć. Po pewnym czasie, w pełni relaksu i spełnienia, z uśmiechem na twarzy, zaczynasz powoli wracać do świata zmysłów. Będziemy liczyć od 9 do 1. Wraz z każdym krokiem będziesz otwierać powoli oczy i poczujesz się w pełni obecności w swoim otoczeniu. 9. Otwierasz się na teraźniejszość, zachowując to magiczne doświadczenie w swoim sercu. 8. Czujesz, jak energia wokół ciebie staje się bardziej wyrazista. 7. Poczuj, jak twoje ciało jest stabilne i uziemione. 6. Masz teraz wgląd w to, co jest możliwe. 5. Energia podróży nadal towarzyszy ci, gdy powoli wracasz do siebie. 4. Jesteś w pełni obecności i gotowości do dalszego odkrywania. 3. Wracasz do tu i teraz, twoje ciało i dusza są odnowione. 2. Otwierasz oczy, czujesz wdzięczność za to, co było doświadczeniem tej medytacji. 1. Witaj, jesteś w tu i teraz, w rzeczywistości, w mocy i inspiracji do dalszego działania. Dziękuję Ci bardzo. Witaj po tej astralnej podróży. Wiem, że odbyła się ona bezpiecznie, a Ty masz teraz pełnię energii do działania i realizacji swoich marzeń. Jeżeli lubisz tego typu narzędzia rozwoju duchowego, koniecznie odwiedź nasz sklep 2reality.pl. Znajdziesz tam wiele podobnych narzędzi, dzięki którym możesz wznieść swój samorozwój na kolejne levele.
Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnych medytacjach oraz w przestrzeni naszych social mediów 2 Reality. Na Instagramie 2.reality. Dziękuję za dziś. Wiedz, że możesz wracać do tej medytacji w dowolnym momencie. Najlepiej, kiedy będziesz potrzebować twórczego, kreatywnego zastrzyku energii. Życzę miłych doznań zawsze, kiedy tu wrócisz. Niech dzieje się magia. Cez.